Mają w sobie niebywałą radość, energię i chęć do działania, których może pozazdrościć im nie jeden nastolatek. Seniorzy na co dzień spotykający się w klubie seniora na tarnobrzeskim osiedlu Serbinów, bo o nich mowa, swoim młodym duchem wykazali się podczas wspólnej zabawy z okazji ich święta. Dzień Seniora to dla członków klubu Złota Jesień działającego przy Środowiskowym Domu Kultury Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej w Tarnobrzegu, którzy aktywnie i miło spędzają czas przez cały rok, wyjątkowe święto. Zawsze w październiku spotykają się ze sobą bardziej oficjalnie niż zwykle, by wspólnie je świętować.
Dzień Seniora stał się już tradycją. Co roku właśnie o tej porze jesienią organizujemy taki specjalny wieczór, można by powiedzieć. I seniorzy bardzo chętnie uczestniczą w tym dniu. Do klubu seniora należy około 50 osób i właściwie w tym składzie ciągle się spotykamy. Seniorzy spotykają się tutaj co 2 tygodnie na takich wieczorkach tanecznych, ale oprócz tego organizujemy wycieczki, grzybobranie. Ostatnio właśnie byliśmy na takim grzybobraniu. Wprawdzie nie było specjalnie grzybów, ale myślę, że była świetna zabawa.
Radosna i rodzinna wręcz atmosfera panowała i na zabawie z okazji Dnia Seniora. Do udziału w niej został zaproszony również zarząd zaprzyjaźnionego klubu Seniora Złoty Wiek, który działa przy ulicy Wyspiańskiego. Była to dobra okazja do tego, by cieszyć się swoim towarzystwem, dzielić swoje radości i zapomnieć o troskach dnia codziennego. Nie mogło zabraknąć oczywiście życzeń.
Z okazji Dnia Seniora życzę Państwu przede wszystkim wszystkiego najlepszego i zdrowia. To takie trochę obyte, ale chyba jedno z najważniejszych. Natomiast życzę też Państwu przede wszystkim, aby ta jesień, gdzie się zawsze mówi, że wtedy powinni Państwo odpoczywać, to ja jednak życzę Państwu aktywnego spędzenia czasu wolnego, który Państwo w tej chwili mają znacznie więcej. Życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim bardzo dobrej zabawy i żeby Państwo się tutaj spotykali jak najdłużej, jak najczęściej.
Jeszcze raz moc najserdeczniejszych życzeń dla wszystkich Państwa oczywiście. Cieszę się bardzo, że tak licznie mogliśmy się tutaj spotkać tak niedawno, bo przecież w zeszłym roku obchodziliśmy wielkie święto, bo to był nasz jubileusz, to było 30-lecie. I mam nadzieję, że jeszcze przez długie, długie lata będziemy się mogli spotykać w takim gronie, a może nawet jeszcze większym. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Specjalne życzenia w formie piosenki własnego autorstwa złożył wszystkim jeden z uczestników klubu, pan Edward Marcinkowski.
Życzę wam, seniorzy, wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności i życia długiego.
Byście byli zdrowi, silni, wypoczęci, no i w każdej chwili szczerze uśmiechnięci. Życzę wam łask z niebios, dużo wytrwałości, a od wszystkich ludzi mnóstwo życzliwości.
Taką zabawę tradycyjnie rozpoczął wspólny toast. Po raz kolejny można było zauważyć, że członkowie klubu seniora pomimo jesieni życia mają w sobie niespotykaną radość życia, energię, której pozazdrościć mogą im młodsze pokolenia. Nikomu nie brakowało sił, żeby bawić się i tańczyć przez cały wieczór.